Witam wszystkich, zapraszam na nowy filmik. Dzisiaj będzie Marantz przedstawiony S R tysiąc, który przedstawię przed naprawą, a nie jak zwykle przedstawiam po naprawie. Zapraszam na filmik. Proszę bardzo. Słuchajcie, Marantz oczywiście jest już trochę rozebrany, ponieważ musiałem stwierdzić, co tam jest, co tam w nim nie ma. No i, i stwierdzam, tak? Yy, od czego to by... Za... Dobra, panel. Panel jest całkiem niezły, aczkolwiek <clears throat> nawet boczki umyte. Pierwszy raz umyty. Oczywiście, o, może wezmę sobie, o, jakieś ryski tam ma. Szybka jest odklejona. Ja bym tą szybkę nową zrobił. Tylko że ta szybka ma takie tutaj wcięcie. No i z tym jest problem. Musiałem bez tego wcięcia zrobić. Mi się wydaje, że to jak się ładnie tam zrobi, to będzie ok. Yy, całkiem niezły, ładne boczki. Wszystko jest ok. Najlepszy środek do mycia. Nie wiem, czy to reklamę robię, żeby nie zniszczyć panela przedniego. Do wszystkiego się nadaje. Jest lepszy niż Ludwig, lepszy niż inne detergenty, chociaż innych może za dużo też nie stosowałem. Podstawa Marantza wygląda bardzo fajnie, obiecująco. Powiem Wam, że myślałem, że będzie dużo gorsza, dlatego że tak naprawdę więcej wilgoci było w środku, albo gdzieś tam. Słuchajcie, yy, co ja tutaj nie robiłem, co zrobiłem? Gniazdo sieciowe. Gniazdo sieciowe. Ktoś zlutował w ten sposób, no i ona jest już chyba nie do odzyskania. Zresztą to tak brzydko wygląda, że jest do wyrzucenia, więc będę musiał o, tutaj w to miejsce wstawić nowe gniazdo. Na szczęście nikt nie bawił się przełącznikiem sto dziesięć na dwieście dwadzieścia woltów i nie zostało to, że tak powiem, spalone. Jest ok. Ja myślałem, że jest spalone po prostu. A dlaczego? A dlatego, że nie było tego bezpiecznika. Ja tak sobie teraz yy, podłączyłem i na szybko sprawdziłem. No i mówię tak, miałem już wymieniać elektrolity, miałem już się bawić w naprawę taką większą. Oczywiście dwa wymieniłem, yy, tylko dlatego, że pierwszy wylotowałem ten, bo on mi w ogóle nie pasował. Zobaczcie, tam są w tych diodach, no kurczę, to zasłaniam sobie aparatem, zielone, zielone nóżki, to jest wszystko do wylutowania, wyczyszczenia, bo te diody są dobre. Yy, to jest dioda, yy, okazuje się yy, po prostu jakaś zwykła tam, yy, jeszcze pewnie krzemowa, bo to osiemdziesiąty rok, yy, albo nawet nie krzemowa, jak to się nazywał, yy, zero przecinek siedemdziesiąt pięć ampera, Natomiast tutaj jest gorsza sprawa, bo ta jest też zazieleniona i to jest dioda Zenera czternastowoltowa. Ale okej, one są dobre, no dobre, okazało się i wcale mm, się zdziwiłem, ponieważ nie wiadomo ile ten Marantz nie grał. No coś tam zaczęło, kurczę, w nim działać. Yy, kondensatorek pierwszy, który wymieniłem, to jest ten. No i tutaj tylko taką małą próbę zrobiłem. Wyobraźcie sobie, że pierwszy, który wylutowałem, yy, dwieście dwadzieścia mikro. No i on mi wskazuje jakieś, no właśnie, siedemset coś piko. Ten Elna, bardzo dobry. Trzyma parametry. Co prawda nie ma czterysta siedemdziesiąt, ma sześćset, ale yy, S R mały trzyma po tylu latach, jeszcze wszystko jest ok. Oprócz panelu miałem gałeczki. Jednej mi brakuje. Wszystkie przyciski umyte, sprężynki wykręcone, także tutaj zobaczcie. No i znalazłem taką bardzo podobną, która mi brakuje tutaj do tego selektora, ale myślę, że też będzie z tymi, o, ja tutaj sobie tak pozwolę ułożyć, działała. Następną rzeczą, dobra, ja go podłączyłem, podłączyłem go pod antenę, podłączyłem go pod głośniki, takie oczywiście tutaj warsztatowe. No i próbujemy odpalić. Oczywiście tak było grzebane, zobaczcie. I teraz tak, już wam mówię. Ta, to jest stara dioda, która była, która w ogóle nie świeci. A ja taką prowizorkę tutaj teraz zrobiłem, żeby zobaczyć, bo mam żaróweczki, bo tutaj jest osiem woltów, mam dziewięciowoltowe, to to słabo świeci. Mam yy, sześciowoltowe, ale boję się, że one się za szybko spalą. Dobra, założymy LEDa. Ja taką prowizorkę zrobiłem, żeby zobaczyć, czy w ogóle coś świeci, bo jak go włączałem do sieci, to nie było żadnej reakcji, tak? Dopiero po pomierzeniu napięć okazało się, że te napięcia są, że trafo jest ok, jest nieźle. Dobra, jak jest nieźle, to jest fajnie. No i przede wszystkim boję się strasznie jednej rzeczy, mianowicie tej. Taki to lekko przetarty pasek, ale póki co ta skala się bezbłędnie obraca, jak to w Marantzach starych. Piękności. Słuchajcie, odpalamy. I teraz sobie lekko zdiagnozuję, razem zdiagnozujemy. Po odpaleniu, bo tu nic nie było, widać. O, świeci. Ta diodka świeci. To jest pomarańczowa. Bardzo fajna. Takie zastosowałem w Grundigach, dlatego je kupiłem. Tu mamy za dużo świateł, ale tak naprawdę w nocy, jak ją dobrze tam w środek ustawię, to ona nie będzie słaba. To ona nie będzie słaba. Musiałem tutaj światło jakieś włączyć. Chociażby tą górną na chwilę. I tą.
I jeżeli to będzie tak świeciło, to już nieźle. Ona ma, ona tu nie jest dobrze ustawiona. sto dwadzieścia stopni ma niby kąt. To jest tak mały. No ale będzie zaświecił. Ok, w porządku. No bo żaróweczkę mogę dać. Ale ona słabiej świeci, ta dziewięciowoltowa, na, która ma pięćdziesiąt miliamperów, a słabo będzie znowu świeciła, a za dużo, za dużo będzie świeciła sześciowoltowa. Pewnie się szybko przepali. No i takie same diody tutaj trzeba dać. I dlatego tutaj chciałem pokazać. Tutaj ktoś tak grzebał, że dał jakieś zielone tam diody, która w ogóle nie świeci. Wygięta wskazówka. Nie wiem dlaczego. No i te dwie wskazówki. I zobaczcie na, te, na to, co to, co to jest w ogóle. Tu powinna być zgodnie ze schematem jedna żaróweczka, fajnie podłączona, a tu jest guzik. Guzik jest po prostu taki, o, dwie zielone, nie wiadomo w którą stronę. No i też zaaplikuję tutaj dwie. To jest taka blaszka tutaj. O, zobaczcie. O. Gdzie jeżeli na środku tutaj je sobie zrobię na środku wskaźniku, to one też będą mi spełniały swoją, uważam, rolę. O, no, o nawet tamta się, o, próbuje się zaświecić. O, teraz się zaświeciło. Ledwo co świeci, bo ta moja chyba trochę lepiej, pomarańczowa. Mm, a to są diody takie. Znaczy ja nie wiem, czy tam dobry rezystor w tej chwili dałem, bo to dioda jest na dwa wolty. Yy, napięcie jest osiem woltów. Yy, dioda L E D pięć, dwa wolty, dwadzieścia pięć miliamperów, siedemset milikandeli, sto trzydzieści stopni kąta rozpraszania światła. Ona będzie do tej skali idealna, natomiast no muszę dobrać, i tak w Grundiga dobierałem i też nie pamiętam teraz, jaki rezystor dobrałem, by było właśnie te dwadzieścia pięć miliamperów, żeby ona była ten środek leciutko, no nie, jest ok, jest ok, jest, może ma trzydzieści stopni, nic się nie dzieje z nim, będzie ok. Tak samo zrobimy tutaj i zrobimy na tych wskaźnikach. Dużo czyszczenia, bo to jest wszystko jeszcze, zobaczcie, no tam to było wyczyszczone, a tutaj jest jeszcze dużo, że tak powiem, o, kurzu, więc to jest do rozebrania ta skala, tak samo ta płytka, wszystko i do umycia. Ale tutaj mam ciekawe rzeczy. Zobaczcie, jak ktoś coś tutaj zrobił. Mm, zapalę światła więcej. O, tak jak było wcześniej. Co to jest? Co to jest oto? Widzicie to? Widzicie to? Tu jedno takie rozebrałem. Mówię, co to jest? Zobaczcie, co to jest. Specjalnie nie ruszałem, żeby wam pokazać. Po prostu to jest o tak skręcone. Kurde, żeby tu mi coś się więcej nie narobiło. No właśnie. Bez sensu. No dobra. Lepiej nie będę ruszał nic, bo jeszcze więcej zepsuję. Natomiast to się okazuje.
Aha, był włączony. Końcówka jest dobra. Coś tam działa. Coś tam działa. Nawet, na, nawet działa, na, nawet szumi na dwa kanały. To już jest nieźle. Prawy kanał, lewy kanał. To jest chyba U K F, ale niestety nie odbiera, nie ma prawa odbierać. Moim zdaniem nie ma prawa odbierać, dlatego że tutaj są, zobaczcie, to jest do U K F-u i tutaj jest na przykład, jest tak F M, yy, adjustment, yy, czyli regulacja, i ja te trzy potencjometry znalazłem u siebie. Jeden jest yy, pięćset dwa, czyli pięćdziesiąt kilo, pięć kilo, pięćdziesiąt kilo i pięćset kilo. I one są, o ten to w ogóle jest tragedia. Cały zaśniedziały. W ogóle. On chyba w ogóle nie łączy, bo to w ogóle nie ma prawa łączyć. No i też elektrolitki też muszę wymienić. No i od zasilacza też zacząć. Boję się tego za długo tak trzymać pod napięciem w tej chwili, więc go na razie wyłączę. Yy, i będziemy się z nim bawić. A przy yy, obudowa, aha, obudowy nie pokazuję, bo nie, obudowy nie mam w tej chwili. Obudowa jest u stolarza, który obiecał mi ją zrobić ze sklejki z yy, fornirem dębowym, yy, ponieważ była, yy, ona ma takich dużo tutaj przecięć, no i niestety to wszystko było połamane. Zobaczymy, jak to wyjdzie, także pozdrawiam Mańka, dla, dla którego to jest robione i mam nadzieję, że to wszystko zagra. Najgorzej z radiem, ale podejrzewam, że jak powymieniam te P R-ki, elektrolity i coś tam, zobaczymy. Jak będzie coś grało, to będzie, jak nie, no to będę musiał dać dobremu znajomemu, znajomemu, który ma dobre przyrządy i być może uda mu się co naprawić, ale mi się wydaje, że to będzie grało, ponieważ yy, no, jak już jeden nie trzymał, to też nie trzyma. Zobaczcie, jak ten wygląda. To ja nawet go nie wylotowałem specjalnie do filmu. On też jest do dupy. On już, ja widzę, on już będzie do dupy. On już będzie do dupy. No i wszystko jeszcze trzeba umyć przede wszystkim. Diody jakie zaśniedziałe tutaj są. No przecież to trzeba wszystko wylutować, wyczyścić. One są dobre, ale, ale to nie będzie tak, jak, jak trzeba. No i jeszcze taka ostatnia rzecz na koniec. Słuchajcie, idę sobie na śmietnik, wyrzucić śmieci, patrzę, elegancki pionierek, tu elegancki. Słuchajcie, taki pionierek D V D w pięknym stanie, co prawda no nie miał pilota, ale go tak mówię, a podłączę i zobaczę, słuchajcie, jak to gra. Wyobraźcie sobie, że od kilku dni gra, sobie go tam mogę słuchać, jakąś tam płytę puszczam. I ja tu w tej chwili z amatorka mam, mm, wszystko czyta, wszystko jest sprawne.
Ja tu pewnie z YouTube'a nie mogę, bo tak z jakiejś tam płyty leci i zaraz mi wytnie. No i zobacz, jednego altuska, jednego złożyłem dla kolegi, który chciał. Pokażę wam, jak to wygląda. Zobaczcie, tu nie ma za dużo światła. O, lampkę może przykrę. Nie będę za długo, bo YouTube mnie coś wytnie jeszcze. Także serdecznie pozdrawiam. Dziękuję za obejrzenie filmiku. Do następnego odcinka. Hej.